Opowiem Wam pełną historię z wózkiem widłowym. Zakupiłem wózek widłowy jakieś 4 lata temu od pewnego pana, który jest handlarzem. Gościu podjechał pod swoją chałupę, dał mu w gaz, zobacz, ty nie umiesz tym jeździć, buksuje kołami. No mówię, może ja nie miałem w automacie, może ja się nie znam, może nie orientuję, może ma facet rację. Pojeździłem tym wózkiem jakieś 40 minut i właśnie stało się to, co myślałem. Zaczął przestać chodzić. No i po jakichś tych 40-50 minutach już stanął w ogóle ani do przodu, ani do tyłu. Okazało się, tarczki, nie tarczki, trzeba było naprawić. Facet w ogóle powiedział, żebym się bujał, tak delikatnie mówiąc. No i trafiłem na gościa, który mi zaczął naprawiać ten wózek. Zbieg okoliczności taki, że to się okazało, że to są dwa szwagry ogólnie, nie? Ja się dowiedziałem o tym później. Zrobił mi tą skrzynię biegów, bo to trzeba to, bo to tamto. Za pół roku, bach, znowu skrzynia biegów, nie idzie, to samo. W sumie te dwie naprawy około 20 tysięcy mnie kosztowały. Co? Później za jakieś znowu pół roku uszczelka pod głownicą trzasnęła. Zrobił mi tą uszczelkę, naprawa kosztowała tam około 5 tysięcy. Poszedł blok silnika. No i tu się właśnie zaczęło. Po lipcu 2 lata temu oddałem mu wózek widłowy. Wszystko miało być na nowych częściach. Umówiłem się z gościem, dałem mu 10 tysięcy na części, na nowe części oczywiście. Blok miał być nowy, wszystko miało być nowe, wał korbowy miał być nowy. Jak wygląda nowy blok z Chin? Jak wygląda nowy wał korbowy z Chin? Na załączonym obrazku to są według niego nowe części. No to podziękowałem panu. No i cóż, i teraz nie mam wózka. I co robimy? Szukamy nowego wózka w takim razie. Co więcej, jedziemy do Szydłowca.
Tam pan miał skrzynię automatyczną? Automatyczną, nie? W tym Nissanie. Czy manualna?
Automat, automat. No to co, palimy, nie?
Palimy, jedziemy.
Ożeż ty.
Silnik Kuboty. Pachnie nowością, tego nie poczujecie.
Montujemy, prawda, jak ktoś by potrzebował klimatyzacji. Naszym priorytetem jest, żeby pan miał sprawne urządzenie, prawda?
Czyli nie ma przestoju.
Nie ma przestoju.
No i wózeczek już jest dogadany. Udało nam się załatwić, że dadzą nam taki zastępczy wózeczek. To jest firma. Jak się umówili, tak zrobili. Hyundai. Hyundai. Jedziemy.